Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się, zapraszam Was na kolejny film, gdzie będziecie mieć unikalną okazję pojeździć odrobinkę po świecie. Wszystko na mój koszt, wszystko za darmo, a jak wiadomo, za darmo to i ocet słodki. Zabieram Was do roku 1970, mój wehikuł czasu jest już ukończony, więc co, zapraszam na pokład. Pod siedzeniami macie kawkę czy też herbatkę. No i co? Będziemy czaszkować, będziemy kombinować jak młoda gwiazda, wschodząca gwiazda gry królewskiej z roku 70, Robert James Fischer, szachista, amerykański arcymistrz, moi drodzy, który za 2 lata ma zostać mistrzem świata. Legenda środowiska. 5 konkretnych problemów szachowych rodem z partii Fischera, moi drodzy, no to by było na tyle. Jedziemy. Pozycja numer 1. Reshevsky kontra Fischer, Palma de Mallorca, rok 1970. Fischer na posunięciu, gra bierkami koloru czarnego i my kombinujemy jak Robert James Fischer. Kawka, herbatka w dłoni, czaszkujcie sami, pomyślcie, co tutaj należy zagrać, co jest wygrywające, co przegrywa, bo tutaj białe też grożą, trzeba być czujny, więc za chwileczkę wracam do Was z odpowiedzią. Jak komuś będzie za mało czasu, zawsze można wcisnąć magiczny przycisk pauzy. Na YouTube to działa i poczaszkować sobie samemu. Satysfakcja gwarantowana, zapewniam. No dobrze, moi drodzy, co tam, leniuszki, nie chciało się liczyć, czekać aż Marian pomoże? No, zobaczymy. Proszę Państwa, zobaczcie, że biały grozi. Biały grozi matem w3. Jeżeli teraz będziemy bierni, na przykład zagramy sobie jakiś taki hetman D3, niby z widełkami, to dostajemy mata w 3 ruchy. Po biciu na F7 król odchodzi do rogu, strzał, strzał, poświęcenie hetmana, bicie wieżą, dziękuję, checkmate. Zadanie rodem z Puzzle Rusha, pierwsze 10 to na tym polegają mniej więcej. Więc no tutaj trzeba zagrać aktywnie. Wieża E7 ktoś powie. Bardzo spoko. Wieża broni F7, atakuje hetmana, tylko po hetman F5 nie wiadomo, czy mamy coś czarnymi. Prawdopodobnie jest cały czas koło równej. Tu jedynym ruchem, który wygrywa, jest hetman F2. Bang! Coś pięknego. Prowokujemy wieżę, aby zbiła. Zbić nie może, występuje problem z jedynką. Co za tym idzie, my wieżę atakujemy, ale wieża nas atakować nie może. No genialny ruch. Takie rzeczy przechodzą, kiedy występują problemy właśnie z jedynką bądź też ósemką. Dokładnie. I co tutaj należy grać? No, jedną z opcji jest wieża G1. To należało też uwzględnić, no ale prawdopodobnie wieża 1. Nie boimy się tutaj żadnych ataków po ósemce, ze względu na to, że goniec fajnie przykrywa rząd ósmy. I grozi mat. Bicie to jest checkmate, tutaj to jest checkmate, to też jest opcja checkmate. Więc tak naprawdę no nie ma tutaj obrony. Można jeszcze wrzucić takie triki, posunięcie bicie hetmanem na F7 i teraz jeżeli hetman by zbił, no to tutaj bicie. I pozycja jest oczywiście wygrana, ale tutaj bezpośredniego mata nie ma. Więc jeżeli pójdzie hetman F2, wieża G1 i jeszcze, o przepraszam, wieża oczywiście tutaj, teraz grozimy matem i teraz hetman bęknie na F7, no to można to zbić królem i tak naprawdę mat jest w kolejnym.
No dobra, jakie jeszcze opcje ma zatem czarny, biały, przepraszam. Po tym ruchu hetman F2 bombowym, genialnym posunięciu jeszcze można wieży bronić. Tylko że wieża E1 tutaj dokonuje dzieła. Nie można królem wieży już pobronić, ona jest dwukrotnie atakowana. Można zrobić furtkę, ale to nic nie zmienia. Na przykład co? H3? No to ja to walnę. Po tym posunięciu jeszcze jest hetman F4 i prawdopodobnie kończy się to matem. Zatem jak widzicie, potężny ruch ze względu na to, że wieża jest przykuta do jedynki. Nie może tak naprawdę rozdwoić się i bronić dwóch placówek, czyli E1 i F2 za jednym zamachem. Pozycja numer 2. Fischer kontra Hook, rok 1970, Olimpiada w Siegen, moi drodzy. Bierki białe na posunięciu, białe zaczynają i wygrywają. Znowu czaszkujemy samodzielnie, zatrzymajcie nagranie i pomyślcie, jakie tutaj mamy opcje, co może rywal w odpowiedzi i jak tutaj ukarać złą pozycję króla. Tutaj, moi drodzy, wygrywa posunięcie wieża bije 6 szach. Jakie są opcje? Król może zbić, pion może zbić, król może iść na F8, T3, trzeba było uwzględnić. Jeżeli bije pion, hetman F6 checkmate. Jeśli bije król, hetman F6 checkmate. Chodzi o to, że poświęcamy wieżę, ale tak naprawdę robimy outpost dla hetmana tutaj na F6 wspartego pionem. Coś pięknego. Oczywiście jeszcze jest taka linia po biciu na E6, jak król F8. To warto było uwzględnić. Pewnie większość z Was wybiłaby hetmana i tak pewnie gdzieś tam sobie to zakładaliście w obliczeniach. Tutaj najlepszym ruchem jest hetman F6. Grozi mat w 1, więc tak naprawdę i tak wymusimy bicie. Oczywiście bicie hetmana też prowadzi do wina, ale troszeczkę dłuższy jest to win, bo hetman F6 później i tak naprawdę grozimy tu matem i grozimy wieży, natomiast tutaj można jeszcze to przeciągać ruchem wieża D7. Prawdopodobnie teraz po prostu strzał, król E7 i hetman F6 z powrotem, król E8 i tutaj nawet można by było po prostu oddać i wykończyć rywala w ten sposób. Ale jest coś szybszego, jeśli zbijemy na E6, król pójdzie na F8, ze względu na to, że w tym momencie, moi drodzy, mamy posunięcie hetman F6. Czyli tak jak mówię, grozimy matem w jeden ruch, wymuszamy ruch typu hetman bije, pion bić nie może ze względu na to, że jest związany. Po takim strzale nie bijemy hetmana, tylko bijemy na H8. Po króle 7, hetman D8 checkmate. To jest bardzo piękny mat, ze względu na to, że tutaj wcale nie biliśmy hetmana, tylko po prostu poszliśmy po matadora. Hetman D8 checkmate. Pierwszy ruch jeszcze widać, tylko pytanie, co po król F8, jeżeli nie zbije, tak? Jeżeli nie zbije ani królem, ani pionem. No to należało policzyć bęc, bęc i później hetman, moi drodzy, F6. Kluczowe pole w tej oto pozycji. Dobra, pozycja numer 3, moi drodzy. Ivkov kontra Fischer. Herceg Novi jest to miasto położone w Czarnogórze. Rok 1970 oczywiście. No i kombinujemy jak Robert James Fischer grający tutaj bierkami koloru czarnego, moi drodzy. Policzcie sami, zobaczcie, jakie są opcje. Pewnie pierwszy ruch, pierwsze dwa posunięcia widzicie, tylko trzeba sprawdzić jeszcze co dalej. Proszę pana.
Tym ruchem, moi drodzy, jest poświęcenie wieży, poświęcenie jakości na H3. Tam święciliśmy wieżę na E6, żeby wejść na F6, tu święcimy wieżę na H3, aby wejść na H4 hetmanem, blisko króla. No i to jest poświęcenie jak najbardziej poprawne, jedyne właściwie tutaj, które zapewnia natychmiastowy win. Białe praktycznie muszą to przyjąć. Jeżeli białe w tym momencie udałoby się na przykład, nie wiem, na F2, jest to jakaś opcja, no wtedy jak widzicie hetman H4 będzie krucho z królem. Jeżeli król na G2 poszedłby, no hetman H4 anyway, jest podobna bajera, więc prawdopodobnie trzeba tę ofiarę przyjąć, hetman H4 check i tu z rekompensatą będziemy odbijać, bo po król F3 załóżmy, bijemy sobie na H3, król E2 i po prostu bijemy na C4 jeszcze gońcem, tak? Po król F2 w tym momencie hetman H2 i robią się problemy. Po król E3 mamy mata, moi drodzy, w 2, jest to posunięcie hetman G3, wymuszone jest król E4 i wieża matuje na E8. Oczywiście to nie jest tak, że król musiał iść tam, gdzie byśmy sobie tego życzyli, czyli tutaj. Mógł oczywiście iść tutaj, na G2. No oczywiście wtedy bijemy na H3 anyway. Król załóżmy idzie na F2. No i jak gnębić? No prawdopodobnie znowu musimy go poszaszkować. Te szachy są dosyć intuicyjne. Wieża H3, pozycja jest bardzo przyjemna. Tu co prawda nie mamy już mata, tak jak wcześniej, ale mamy hetman G3 i matem grozimy. Dotąd już było ciężko doliczyć, tu już pewnie intuicyjnie byśmy grali, ale jak widać, no król ma kłopoty. Spenetrowały tutaj totalnie te ciężkie figury trójkę. No i grozi mat, jak to wybronić? No prawdopodobnie jakiś ruch typu hetman E2 przychodzi do głowy, tylko wtedy można by było zagrać na odciągnięcie, po prostu bijąc tutaj, atakując hetmana, figurę, która broni przed matem. Tak? Tu chcemy dać mata, żeby król nam nie uciekł na D5, więc tutaj pozycja się sypie. Bang, bang i po prostu hetman H4 i grillujemy go po dwójce i trójce. To chyba takie trudne nie było. Ok. Gligorić kontra Fischer, 1970, Palma de Mallorca. To miasto jest lubiane, było lubiane przez szachistów, niejednokrotnie odbywały się tam liczne właśnie imprezy szachowe zrzeszające najlepszych zawodników na świecie. To jest zadanie, myślę, z którym poradzicie sobie bez większych problemów. Proszę bardzo. Czarny na ruchu, czarne zaczynają i wygrywają. Nie jest to mat. To jest materiał. Może wygrywają to za mocne słowo jednak. Tym posunięciem jest, moi drodzy, ruch koń D3, po prostu widełki. A ktoś powie, ale to pole skontrolowane przez wieżę. Jasne, tylko znowu występuje problem z jedynką. Bum, bum, bum. Nie wiem, czy widzicie, król jest w rogu, wduszony, nie ma furtki. Więc uważajcie na te jedynki i ósemki słabe.
No prawdopodobnie jak to by zostało przyjęte, no to, czy prawdopodobnie, no to na bank jest po prostu mat. Ale prawdopodobnie nie zostałoby przyjęte, tylko poszłoby to, co w partii. A w partii poszło, moi drodzy, hetman po prostu pobił na b6, broniąc wieży. I po strzale strzał, wieża bije i tak było w partii. I to jest do wygrania. Tu jest, moi drodzy, win, to jest figurka więcej. Oczywiście to też wymaga troszeczkę jeszcze techniki, to wymaga jeszcze umiejętności, żeby to zrealizować. No ale jednak figura więcej w tej pozie. Tutaj tak naprawdę, nie wiem, powymieniać ciężkie figury, na przykład wymienić hetmany i naprawdę powinno być spoko. A wymiana hetmanów, sprowokowanie jakiejś wymiany tutaj nie będzie aż takie trudne. No, Gligorić miał przekichane z Fischerem, bo ta partia, o ta, też miała miejsce. Moi drodzy, Fischer kontra Gligorić. Znowu panowie się widzą przy desce, 1970 w Zagrzebiu, moi drodzy. Ta partia ma miejsce, więc co? Teraz kombinujemy białymi, jak Robert James Fischer. Bobby Fischer inaczej. Co to tutaj? Ostatnio mówiliście mi, no Marian, z realizacją przewagi problem, jak realizować te wygrane pozycje, czy to materialnie, czy to pozycyjnie, czy to właśnie taktycznie. No to macie dzisiaj próbkę. Fischer dzisiaj w roli nauczyciela pokazuje, jak realizować przewagę. Co tutaj? No z wieżą jest problem. Ja chwilę kminiłem nad tym zadaniem, powiem wam szczerze. Wydawało mi się, że takie motywy będą ruchami. Czyli cyk, cyk, na przykład check, tu, check, ale tam nie ma follow-upu. Zresztą on nie musi się ustawić na białym polu. Po tym ruchu mógłby tak naprawdę sobie odejść tutaj i no nie ma nic. Szach to tylko przesłoni nam linię. Tym posunięciem, moi drodzy, wieża bije na F6. Wieża bije na F6. Potężny ruch. No i tak naprawdę no, są dwie opcje. Wziąć to hetmanem, wziąć to królem. Jest jeszcze inna opcja. Może na przykład odejść po prostu hetmanem gdzieś tutaj. Dlaczego odejść? Ze względu na to, że jeżeli zostanie to przyjęte, nastąpi check. Zobaczcie. Bum, cyk, bum, cyk, bum. Bum. No mnie się podoba ta pozycja, nie wiem jak wam, to jest wygrana. Natomiast jeżeli to zostałoby zabite przez króla, też hetman leci, bum. Tylko w tej wersji językowej, tu z QR-em, tam widłem, tu z QR-em. O, też jest win. No dobra, czyli przyjmować za bardzo nie można. Co można zatem? No prawdopodobnie zagrać coś takiego. Tylko wtedy bijemy tu. A co tutaj rywal ma? Nie wiem, jakiś skoczek G6 załóżmy by zagrał. Koń H5, check, król G8, goniec H6 na przykład. I już zapraszamy hetmana do tańca. Na królu siedzimy. Potężnie. To jest wszystko proste, jak wiadomo. Się wcześniej zobaczy pozycję, gdzieś tam jeszcze się wrzuci to na silniczek. No ale realizacja tutaj, moi drodzy, w postaci bicia na F6.
Wygląda bardzo, bardzo zjawiskowo. No nie jest też aż taka trudna, chociaż no tutaj grając przy desce zobowiązujące jest to. Jeżeli nie doliczylibyśmy konkretu, znaczy konkretu, to akurat łatwo policzyć bicie królem albo bicie hetmanem. Gorzej by było, jakbyśmy właśnie mieli liczyć coś takiego jak bicie tu i na przykład jakieś odejście albo królem, albo hetmanem. Ale to też intuicyjnie można było po prostu wziąć sobie na G5, podciągnąć konia i jakoś próbować hetmana dołączyć do zabawy. 5 konkretnych pozycji, 5 konkretnych szachowych problemów, które Fischer rozwiązał śpiewająco. Dajcie znać w komentarzu, ile Wam udało się rozwiązać samodzielnie. Tylko szczerze, bez ściemy, co? Cwaniaczki. I dajcie znać, jak się podoba pomysł na taką miniserię.